Czy wy widzicie to, co ja, moi drodzy? No, tego sam się nie spodziewałem, że dzisiaj będziemy gadać z Talking Benem. Ostatnio z nim gadałem chyba z 2 lata temu. No i proszę bardzo, czas przyszedł, żeby z nim pogadać, bo coś myślę, że on jest jakimś kryminalistą i osobą, która jest po prostu ultra zła, ale tego... Aha, no widzę właśnie, że nie będzie ze mną chętnie rozmawiał. Widzowie, muszę wam o czymś powiedzieć. Niestety, ale już chyba w tym roku i w następnym roku może nie być koncertów, ale zostały jeszcze 4 ostatnie koncerty Palion Tour. To jest ostatnia szansa, żeby zakupić sobie bilet na Gliwice, 2 razy Poznań oraz Warszawę i żeby wbić na najlepszy koncert Paliona, bo aktualnie nie planuję następnych koncertów. Dlatego kup bilet i zapraszam, spotkajmy się i zaśpiewajmy. Nie wiem, czy się dogadamy, ale jeżeli chcecie więcej Talking Bena, to dajcie łapę do góry, subskrybujcie kanał na samym dole, no i oglądajcie do samego końca, wpadaj na Palion Style jeszcze. A, dobra, zaczynamy. Co tutaj to? Ja najpierw chcę zobaczyć, bo ja nie pamiętam, co on w ogóle mógł robić. Teraz on... Halo! Ty! Ściągaj tą gazetę! O, jesteś do dyspozycji?
O, jesteś do dyspozycji?
Aha, on naśladował mnie, zapomniałem, że on naśladuje jeszcze, co za gamoń. Przestań!
Naśladował mnie, zapomniałem, że on...
Cicho! Już go...
Już.
Kurde, spadnie z tego krzesła. Nie, nie powtarzaj po mnie! Przestań po mnie powtarzać! Dobra, idę, muszę gdzieś indziej z nim iść, bo ja nie wytrzymam.
Nie, nie.
Cicho, dobra, czekaj. Jest. Kurde, ja go jeszcze na... Ej! Co za brak szacunku!
To za brak szacunku!
No, a... Ja nie mogę, ja nie będę, no nie dam rady z nim, nie dam rady. To znaczy już wiem, dlaczego nie nagrywałem Talking Bena, on jest wkurzający.
Ja nie mogę.
Cicho, bo dostaniesz brzuch. Dobra, teraz tak, co on może Ja mu daję jedzenie jeszcze. Serio? Ja ci jeszcze karmię. Jeszcze jestem tak dobry. No ty śmieciarzu! Czekaj, zadzwonimy do niego. Dawaj, odbieraj.
Ben.
Powiedz mi, dlaczego śmiecisz w swojej chacie?
Yes.
O, bo wiem, że tak, ale w sumie muszę jakoś inaczej skonstruować pytanie. Czy możesz przestać śmiecić w swoim domu? Przestań śmiecić w swoim domu.
Yes.
Dogadaliśmy się? Nie będziesz już śmiecił w swoim domu? Uważam, że to tak. Uważam, że powiedziałeś tak. Zapomniałem, te rozmowy są beznadziejne. Czy powiedziałeś tak? Halo!
Yes.
Super. Odłóż telefon, wypij butelkę i zobaczymy, czy nie będziesz śmiecić teraz. Nie śmieć, nie wyrzucaj jej. Czym ją... Zjedz jedzenie, ale nie wyrzucaj tego. Zjedz jedzenie, ale tego nie wyrzucaj. Proszę ja ciebie. Czy będziesz śmiecić dalej?
Ej! Co za świnia, zadzwonimy do niego, czekaj.
Ben.
Dobra, czy jesteś kryminalistą? Czy jesteś kryminalistą? Czy jesteś kryminalistą? Kurde, on mi nie odpowiada! Jeszcze raz, czy jesteś kryminalistą?
No.
Okej, patrz, pierwszy raz powiedział nie i prawidłowo. A czy... O, czy lubisz na przykład... Takie pytanie sprawdzające cię, lubisz mnie? Kochasz mnie? Kochasz?
No.
Przykro mi, bardzo mi jest przykro. Wiesz, że sprawiliśmy przykrość? Wiesz, że jest mi przykro i zaraz się popłaczę przez ciebie?
Yes.
<laughs> Co za cham! Co za cham! Dobra, rozłączamy się z nim, rozłączamy się z nim. Ja pamiętam... O, tu można było, patrzcie! Tu jest ta ikonka!
Ja pamiętam, o, tu można było, patrzcie! Tu jest ta ikonka.
Dobra, już nie będziesz, teraz nie powtarzasz, tak? Nie powtarzasz po mnie nic? Dobra, zmieszajmy oczywiście, o, wojanowy i zielony, patrzcie, zmieszamy dwa. Ile? Co? To kosztuje pieniądze? Zakupiliśmy 100. Dla Bena wydałem 5 ziko. Dla naszego Bena, Benito, dobra. Panie Ben, ja kupiłem i cię sprawdzę, przetestuję cię, bo dawno tego nie robiłem. Zielony i niebieski, a potem następny. Zielony, niebieski. Wojan i palion w jednym. Wow! Ogień! Ej, ale nic się nie stało takiego, to dobre połączenie, widzicie? Te kolory się nie gryzą. Ale dobra, zaraz, zaraz. Nie powtarzaj po mnie, teraz cię... Co to? Co to było? Czemu on tak... Haha, jego gilgocze, co jest? Co ty robisz, Ben? Dobra, sprawdźmy Bena, czy jest miłym człowiekiem, bo ja mu nie ufam. Ja mu totalnie nie ufam.
Ben.
Ben, bo ja chciałbym ci powiedzieć wszystko o sobie, chciałbym zostać z tobą przyjaciółmi, ale mi się wydaje, że ty możesz zrobić coś mojej rodzinie, mojej dziewczynie i mojemu kanałowi na YouTube. Tylko powiedz mi, czy mogę tobie ufać?
Yes.
Okej, a w sensie... A czemu się śmiejesz? Ja się pytam ciebie.
Yes.
No. Czy podoba ci się na przykład Maja, moja dziewczyna, czy nie?
No.
Okej, okej. To dobrze, czyli nie będziesz, prawda, podrywał, super. Panie Benie, czy pan Ben chciałby zostać ze mną przyjaciółmi?
No.
Nie powiedziałem jeszcze! Zostańmy przyjaciółmi, dobra?
Przyjaciółmi zostaniemy? Zostaniemy przyjaciółmi?
No.
Kurde! Jak nie? Dzwonię do niego, teraz go nafaszeruję lekami i będzie bardziej rozmowny. Bardziej będzie rozmowny. Różowy i niebieski ciemny. O kurde, ale fajne. Pa tornado puścił. Dobra, no zobaczymy, czy będzie bardziej rozmowny. Panie Benie.
Ben.
Zostańmy przyjaciółmi!
No.
No to lecimy kolejny raz, jasne, niebieski i żółty tym razem. Ptyś i wojan, tylko ciemny kolor wojana. O kurde. Lawa! Lawa! Co to było? Okej, zrobiłem ci teraz syfu w domu, teraz za to cię zadzwonię.
Ben.
Zostańmy przyjaciółmi, bo inaczej strzelę ci kulkę w łeb.
Yes.
Haha, let's go! Tak to trzeba z nim gadać. Ben, czyli mnie lubisz, tak? Dogadamy się.
No.
Ja nie wiem, dlaczego on tak mówi, w sensie on nie chce... On faktycznie, ja za każdym razem jak mu zadaję pytanie o przyjaźń, to on nie chce być ze mną przyjacielem.
No.
Bo ja nie mam przyjaciół, ja bym chciał... Ja muszę się komuś wygadać, wiesz?
Ho ho ho.
Możemy porozmawiać? Dasz mi rady?
Ho ho ho.
Proszę, dasz mi rady.
No.
Ty chamie, ty chamie. Żółty leci. Żółty ptyś plus wojan teraz leci, patrz.
Oops.
O kurde! O kurde!
<laughs>
Ho, dobrze ci tak. Teraz tak.
Teraz tak.
Ja muszę chyba pokazać mu, kto tu rządzi i kto ma kontrolę nad nim. Dzwonimy.
Ben.
Ben, bo ja naprawdę jestem smutny. Ja muszę z tobą porozmawiać. Ja nie mam po prostu przyjaciół, ja potrzebuję takiego przyjaciela jak ty.
No.
To jest niemożliwe. Czyli mnie nie lubisz.
No.
<laughs>
No.
No ile razy jeszcze powiesz no na to? No nie wytrzymam! Nie wytrzymam. Może będzie ci lepiej po butelce soku jabłkowego. Albo cydr to jest. Już? No, rzuć sobie butelką jeszcze raz.
Ben.
Panie Benie, ja mam dzisiaj dobry humor, zostaniemy przyjaciółmi, przekażę panu świetne informacje i wygra pan 1 000 000 złotych.
Yes.
Haha, teraz jest zgodny, dobra. Panie Ben, panie Ben, panie Ben, panie Ben, panie Ben. Przyjdzie pan na kolację rodzinną, poznamy się? A jak się będzie pan tak zachowywał, to nie dogadamy się. Pa, teraz to mam mnie gdzieś totalnie już, dobra. Jest, jest, odbierz ten telefon.
Ben.
Ben, bo ja mam wrażenie, że jak ja z tobą gadam, to ty nie chcesz ze mną gadać. Ja mam sobie wyjść? Z pokoju mam wyjść?
No.
O, czyli chcesz, okej. Fajnie, fajnie, czyli możemy zostać tymi przyjaciółmi w końcu.
No. Yes.
Ja naprawdę, jesteś bardzo popularny, Ben. Fascynuje mnie twoja osoba, jesteś bardzo skryty, bardzo tajemniczy i... Czy ty kogoś zabiłeś w życiu?
Ho ho ho.
Ben, czy ty kogoś zabiłeś?
Yes.
O, to jest przerażające.
No.
Nie, to nie jest przerażające, nie? Ale ty jesteś nienormalny. Komu, co zrobiłeś? Nie, nie chcesz powiedzieć, rozumiem, odłóż telefon. Widzowie, ja nie wiem, czy ja chcę z nim rozmawiać. Mi się wydaje, że on...
On...
Kurde, mogę mu z liścia dać. Dobra, za każdą złą odpowiedź dostaję liścia.
Ben.
Ben, za każdą złą odpowiedź dostaniesz liścia, dobra?
Yes.
Zgodził się. 2 plus 2 to ile? A nie, to tak nie odpowiesz mi. Dobra, czy jestem super?
Yes.
Subskrybujesz kanał na Palion YouTube? Subskrybujesz kanał Palion?
No.
Dobra, liść. Nawet 3, jeszcze raz. A, żeby odpowiedział w końcu wszystko prawidłowo.
Ben.
Czy subskrybujesz kanał Palion? Subskrybujesz kanał Palion? Zasubskrybuj kanał Palion. Zasubskrybujesz? Zasubskrybuj kanał Palion! Proszę, subskrybujesz? Odpowiedz tak albo nie, yes or no. Subskrybujesz? Yes or no. Subskrybujesz? Kurde, nie wytrzymam z nim, za to jest liść. Liść z tej strony, jeszcze raz. Ja nie mogę z nim porozmawiać.
Ben.
Ben, subskrybujesz kanał Palion? Ej, czy to jest zbugowane? Czy pytanie, moi drodzy, czy te pytanie... Kurde, ale mu dałem. Czy te pytanie, jeżeli chodzi o kanał YouTube, to ono jest zbugowane po prostu? Czy... On nie powiem, nie może powiedzieć yes or no.
Ben.
Ben, subskrybujesz kanał Palion?
Yes.
A warto? Warto? Warto subskrybować? Powiedz widzom. Powiedz, że tak. Powiedz... Tak.
Yes.
Yes! Widzimy, widzę. Musicie subskrybować w takim razie kanał Palion. Jak Ben tak mówi, to wszyscy tak mówią, ale zabiłeś człowieka, dlatego masz liście. Pytania, nie wiem w ogóle. Ben, mam pytanie z gazety weź, zadzwonię do ciebie. Panie Benie, czy ty, bo ja kiedyś z tobą gadałem, pamiętasz mnie w ogóle, bo zapomniałem, trzeba zacząć inaczej, pamiętasz mnie?
Ben.
Panie Benie, pamiętasz mnie? Pamiętasz?
No.
Okej, no może, bo wiele osób z tobą rozmawia i możesz twarzy nie zapamiętać, rozumiem. A powiedz mi to, czy, bo ja bym chciał się dogadać z tobą, w sensie poznajmy się może bliżej, może przyjedź do mnie, nagramy odcinki.
No.
No, czemu odkładasz? O ty świnko, dobra, eksperymenty trzeba, bo kupiłem za 5 zł, to wykorzystam, a nie? Różowy, kombinacja, różowy plus Wojan, Kati plus Wojan, zobaczmy. Nie. On to wypił?
Kurde, Ben, ty jesteś szalony. Po kolei, żółty, zielony. Tego jeszcze nie było. Ptyś plus palion, dawaj. Kurczaki, mocne to było. Ptyś plus Kati, tego nie było jeszcze. Dajmy różowy i żółty. Co tu się może stać? O kurde. Wow! Ale wybuchł! Tego chyba, nie, te były. Te były. Ej, ja naprawdę... To było chyba, to już chyba było. Ale przetestowaliśmy to. Testujemy wszystkie, czekajcie, zielony teraz z każdym. Zielony z wojenem był zielony i różowy. Dawaj. Co to będzie? O kurde! Ale walnęło! Zielony plus ten, tego też nie było. Ciemny niebieski. Wow! Huhu, wkurzony jest. Sorry Ben, nie chciałem. Tego nie było z... Kurde. O, niebieski z niebieskim. Huhuhu, ale cię walnie! Tak jest! To za to, że nie chcieli ze mną rozmawiać, ty lamusie. Nie było jeszcze różowy z tym niebieskim nie było. Uwaga. Nie, to było! To było! I mi się wydaje, że już każdy przetestowaliśmy. Ten... Z zielonym był? Był, ja przed chwilą to robiłem. No, ten... Kurde, już wszystkie! Wszystkie na Benie przetestowaliśmy, te fiolki głupie. Ty, ale... No nie, było. Dobra, wracamy do rozmowy, Ben, proszę cię.
Ben.
Siema. Hello.
Ho ho ho.
Ha, widzisz, cieszysz się, że ze mną gadasz. Benie, powiedz mi, czy pomożesz mi w zadaniach z matematyki?
Yes.
Świetnie, bardzo miło. A mam lepsze pytanie, które będzie też o was, moi drodzy. Czy kochasz widzów Paliona i czy myślisz, że są inteligentni, super i tak dalej?
Yes.
Ho! Ben! Od dziś mówmy sobie przyjaciele, jak tak mówisz. Serio, nagramy razem odcinek?
No.
Jeszcze raz.
Ben.
Musisz odpowiedzieć poważnie i znasz prawidłową odpowiedź. Czy nagrasz ze mną odcinek?
No.
Bo ja już nagrywam odcinek, jak z tobą gadam. Czy mogę wrzucić to na YouTube'a? Mogę wrzucić? Dasz mi pozwolenie?
No. Yes.
Ale ty wiesz, że ja i tak to wrzucę. Zrobisz mi coś, jak to wrzucę?
Yes.
<laughs> Co mi zrobisz? Zabijesz mnie?
Yes.
Aaaa! Ty gamoniu! Co to ma być?
Yes.
Ja się boję! On mi zaraz wyskoczy z szafy.
Mi zaraz wyskoczy z szafy.
O kurde, przerażający jest Ben.
Ben.
Wiesz, gdzie mieszkam? Co się śmiejesz? Wiesz, gdzie mieszkam?
Yes.
Co?
Yes.
Nie, nie! Nie wiesz. Nie wiesz.
Yes.
Widzowie, ja nie wiem. On właśnie powiedział, że wie, gdzie mieszkam, chce mnie zabić i że nie mogę nagrać tego odcinka. Ja i tak to wrzucę. Jak coś to widzowie, jeżeli nie pojawi się następny odcinek, to wina tego... Przestań słuchać. To będzie jego wina, jeżeli już nie będzie następnego odcinka, bo on naprawdę dzisiaj cwaniakuje, okej.
Ben.
Ale wiesz, że policja cię dopadnie, jakbyś mi coś zrobił. Nie!
Nie!
On nawet nie odpowiedział! Czy to widzieliście? On nie odpowiedział, on odłożył słuchawkę po prostu, on to ma gdzieś.
On nie odpowiedział, on
Dobra, zapytam się go.
Ben.
Ben, boisz się policji?
No.
<laughs> To jest za mocne! To jest za mocne, to jest za mocne. Ben, ty jesteś za mocnym gościem, wiesz? Serio, serio, ja jestem w szoku, nie? No, beknij se. Halo Ben, odłóż gazetę, bo... Zadzwonię do ciebie, ja mam ostatnie pytanie.
Ben.
Ben, ja już zaraz pójdę sobie, bo ja wiem, że jesteś niebezpieczny, chcesz mi coś zrobić, ale ja już kończę nagrywanie, to pozdrów widzów chociaż. Pozdrów, powiedz, siema widzowie Paliona. Halo.
Yes.
Powiesz?
No.
No powiedz! Proszę powiedz, nie, czemu masz taką wkurzoną minę?
Yes.
O, powie, powie.
Pozdro widzowie Paliona!
O, widzowie, pozdro.